Hejka kochani, tu z tej strony Rose, witam serdecznie, bym powiedziała już w ósmym odcinku z serii Nowy Rok, Nowa Ja. Wiem o tym, że ostatni odcinek się pojawił um, prawie dwa tygodnie temu, ponieważ dziewięć, dziewięć dni temu um, na pewno się zastanawialiście, dlaczego tak długo um, nie ma um, filmów. Um, gdzie ja mówiłam, będę starała się systematycznie wam wrzucać, zwłaszcza że wczoraj byłam na siłowni um, i ćwiczyłam. Um, cztery, co prawda czterdzieści minut, ale jednak odbyłam y, swój trening jeszcze wieczorem. Y, z dziesięć sobie zrobiłam <laughs> leżąc na łóżku brzuszków. Um, więc tak, to, że tak zbytnio wrzucałam um, tej serii vlogów, to było spowodowane tym, że na szkole się skupiłam um, oraz um, prywatnie też, w prywatnym życiu moim coś takiego się wydarzyło, że um, na nic nie miałam ochoty, tylko krótko mówiąc, tylko bym siedziała w domu i płakała. Tylko ty, tyle powiem po prostu, bo było mi mega z jakiegoś tam powodu e, przykro i po prostu nie mogłam się tak jakby pozbierać. No, do tej pory jest mi ciężko. Nie chcę tak dokładnie mówić, co się stało, bo ja nie, nie chcę też tak zbytnio to rozdmuchiwać w internet. Mam nadzieję, że wszystko, wszystko się po prostu wyklaruje w tym moim osobistym życiu i jak to się mówi, <laughs> i wrócą te filmy regularnie i pełne energii, tak jak <laughs> zwykle u mnie na kanale się pojawiają. Oraz również nagrywałam odcinki z dwa nowej serii, która ma się pojawić na kanale u mnie. Tylko od Kany muszę zgrać te filmy i wam zmontować. I to będzie Rose in the Kitchen. Kitchen? Kitchen. No, wiadomo o co chodzi, czyli Rose w kuchni.
Już mam em, nagrane dwa odcinki. E, tak, dwa odcinki. E, nie zdradzę wam jakie, ale już mam nagrane, niebawem zobaczycie. E, te właśnie odcineczki, o których wam mówiłam z nowej serii. A odnośnie nowego roku, nowa ja, ym, przez tą sprawę, bym powiedziała, osobistą, która naprawdę trochę mnie dotknęła. Ym, niestety, i to bardzo, bardzo, bardzo niestety, ym, zaczęło mnie bardziej ciągnąć do słodyczy. Dlaczego mówię niestety? Ym, pomyślmy. No bo to, to co zgubiłam, to, to to mi wróci po prostu, krótko mówiąc. Mi to chodzi o wagę, o mój wygląd. Jak y, jest, ja się pocieszyłam tym, że jak tak dalej będę chudła jak chudnę, to do wiosny <laughs> będę nosiła spodnie w rozmiarze czterdzieści dwa, co mega będę się wtedy cieszyła na tamten moment. No, ci co oglądają, yy, nie, ci, wy widzowie, pewne osoby, które oglądają na zasadzie takie, kurczę, z czego ona się cieszy, że spodnie czterdzieści dwa będzie nosić. No, jak się długo zmaga dosyć em, z nadwagą, w moim wypadku to jest już rok, a szczerze mówiąc przez całe życie się tym zmagałam. Em, do osiemnastki, czy przed osiemnastką schudłam na tyle, że mogłam nosić spodenki, nie spodenki, krótko mówiąc miałam rozmiar spodni trzydzieści osiem. Później przyszły czasy covidowe. Ym, w międzyczasie, jak nie covidowe, już minęły te czasy COVID, covidowe, to później nogę <laughs> sobie złamałam, gdzie musiałam tylko siedzieć, nigdzie nie mogłam chodzić, tylko mogłam siedzieć albo leżeć. Przez to, że ruchu nie miałam, to się odbiło na mojej wadze, bo krótko mówiąc siedziałam i jadłam. Yy, zdążyłam wyleczyć jedną nogę, to w krótkim czasie drugą nogę, to kolejne yy, miesiąc czy dwa siedzenie i jedzenie tylko. No i szczerze mówiąc, dość często wtedy wychodziłam yy, do fast foodów typu Mac, K F C, gdzie praktycznie nie ćwiczyłam, nic, zero. No i słodycze leciały wtedy na potęgę. Yy, po pierwszym rozstaniu i po, po no to znowu rozstanie, ale dobra. No krótko chodzi mi o to, że po tym jak z, najpierw pewna osoba ze mną wtedy zerwała, później ja tą osobą zerwałam, mówię sobie dość, basta, trzeba o siebie zadbać. A jeszcze najbardziej em, Dostałam takiego kopniaka w tyłek, w cudzysłowie, w cudzysłowie, kopniaka w tyłek. Szczerze mi chodzi tym kopniakiem w tyłek, to mi chodzi głównie o taką jakby motywację, jak weszłam w nową relację. Wiem, będą na pewno pojawią się komentarze typowo, a po co to robić dla faceta? Nie, nie robiłam tego dla faceta i nie robię, tylko dla siebie, ale to był taki jakby, nie wiem, impuls, bardziej taka, to była taka motywacja, no na zasadzie, noż kurde, raz, jak ja schudnę, to będę zdrowa, dłużej będziemy mogli być ze sobą. Dwa, nie będzie się wstydził nigdy <laughs> ze mną wyjść. No i trzy, będzie można się fajnie ubrać. <laughs> Na tej zasadzie, i to jest ta, yy, na tej zasadzie tak trochę jakby myślałam, taka była motywacja, a przed tą, przed tym wejściem w nową relację, którą weszłam, yy, to ja miałam taką motywację na zasadzie dla zdrowia i żeby móc wrócić do, ty, do tego stylu ubierania się, który miałam zanim, że tak określę, zapuściłam się. I po prostu mega ciężko mi było, przede wszystkim mam problemy z kręgosłupem, przez to, że mam problemy z kręgosłupem, to jeszcze pogłębiały się, częściej mi bolało kręgosłup, nie kręgosłup. Wpłynęło to również na moją chorobę, czyli na padaczkę. Muszę brać dość silne leki, bo siedemset pięćdziesiąt z dwustu pięćdziesięciu, więc naprawdę <clears throat> to głównie to wszystko, ta, ta seria Nowy rok, nowa ja, czyli jak się zmieniam, jak chudnę, to jest dla takiej siebie zmotywować i was zmotywować i pokazać na zasadzie, że można wszystko, czego się, że wszystko można osiągnąć. O, wszystko, tak? Na zasadzie chce, chcecie iść do jakiegoś liceum, można osiągnąć i pójść do wymarzonego liceum. Wiadomo, przy tym jest potrzebna ciężka praca i właśnie w moim wypadku <laughs> tą ciężką pracą jest schudnięcie i po prostu lepiej wyglądać. No i szczerze mówiąc, lepiej będę się czuła. Po tym jak schudłam to siedem czy sześć kilogramów w sumie, zaznaczam, to lepiej się zaczęłam czuć, taka jakby pewniejsza siebie, Na zasadzie, ja, ja się staram się również cieszyć z tak zwanych małych rzeczy. Czyli na przykładzie sięgnęłam moją starą spódniczkę, e, taką fioletową, ale to jest z kategorii miniówka. To jak ją <laughs> założyłam, zobaczyłam, że jest na mnie dobra, to się niezmiernie cieszyłam. Jeszcze mówiłam, no jeszcze zginie ten brzuszek, to będzie zupełnie perfekto. Tak samo było z spodniami, mam takie dżinsy moro, które lubiłam je, no, sobie kupiłam i za długo ich <laughs> nie ponosiłam, no bo były na mnie za małe. Jezu, jakie przymierzyłam je i się okazały na mnie dobre, to po prostu skakałam z radości. I te osoby, które nie <laughs> mają problemu z ubraniami, no to co ty gadasz, jak można się cieszyć, że coś jest dobre na ciebie. A te osoby, co mają problem z kupnem, to rozumieją, o co mi chodzi. Taka radość, satysfakcja <laughs> wtedy jest, jak coś jest dobre. Odnośnie tej nowej, co mówiłam, nowej relacji, to tylko tyle wspomnę, że trochę niezbyt fajnie się skończyła. Tylko tyle powiem. I mam nadzieję, że coś pewna osoba zrozumie i wróci ta relacja. I przez to, że właśnie skończyła się ta relacja, to właśnie bardziej mnie ciągnie do słodkiego. A ja muszę, za... ja muszę sobie powiedzieć już w końcu basta. Już tak po prostu ograniczyć to słodkie, żeby nie przepaścić tego, co już osiągnęłam, bo totalnie się załamię. Pomimo, no. <laughs> Pomimo tego, że również się załamałam po zakończeniu tej relacji, może trwała trzy miesiące, ale no, to nie jest o tym, ale krótko mówiąc, dzisiaj również nie poszłam na siłownię, <laughs> ponieważ nawet w domu nie ćwiczyłam. Nie miałam jakoś w domu weny. Taki, można powiedzieć, miałam lekko leniwy dzień. Niby wstałam o ósmej. Tak, o ósmej wstałam. Zeszłam do kuchni, zrobiłam sobie kawę. Nawet chyba jej nie wypiłam, tylko teraz ją dopijam. Przyszłam do, do, na, do pokoju, włączyłam sobie muzykę, słuchałam na głośniku muzykę i leżałam sobie na łóżku, coś robiłam, patrzę, już jest dziewiąta. No, zanim się zebrałam, zanim się ubrałam, to już była dziesiąta, o dziesiątej musiałam wyjść z domu, aby wyrobić do szkoły na jedenastą. Jeszcze w międzyczasie nie, nie mogłam i nie mogę znaleźć zeszytu od angielskiego zawodowego i mam sprawdzian między innymi z tego przedmiotu i ze zwykłego angielskiego i z W O S-u y, mam mieć sprawdzian, więc szczerze mówiąc trzy sprawdziany.
A ja po prostu nie mogę z, y, jednego zeszytu znaleźć, to totalnie teraz chodzę taka mm, poddominowana, taka jakby nerwowa, y, a wiadomo, nerwy też powodują to, że chce się, akurat ja mam tak, że te nerwy powodują do tego stopnia, żeby mi no albo słodkie, albo słone ogólnie, no bym zjadała ten stres, a ja chcę, nie chcę tego robić, bo ja nie chcę yy, się doprowadzić do tego stanu, co wyglądałam wcześniej. Yy, tak jak mówiłam, sporo schudłam i chcę po prostu jeszcze dalej chudnąć i w końcu móc się jakoś fajnie yy, ubierać i przede wszystkim dużo lepiej się czuć. Yy, I lepiej się czuć we własnym ciele. Yy, szczerze mówiąc, to co powiem, wiem, to może będzie lekko próżne, albo niektórzy to zrozumieją. Ja się wstydzę obecnie swojego wyglądu. Jak ja słyszę, tam mi w domu mówią, na zasadzie ładna jesteś, znajdziesz kogoś, to ja mam takie z tyłu głowy, mhm, ładna. No, tak, taka ładna, że nie może się ładnie ubrać i taka ładna, że jestem gruba. Ja mam takie z tyłu głowy, jak ktoś mówi, że jestem ładna. I wiem, że niektórzy odbiorą to, ale próżna, pusta jesteś. Nie, szczerze mówiąc, ja po prostu źle się po prostu tak czuję, czuję obecnie, jak wyglądam. Lepiej się czułam, bardziej byłam taka, nie wiem, <laughs> radośniejsza, pewniejsza siebie, chętnie robiłam sobie zdjęcia, lepiej mi się zdjęcia swoje podobały, jakie, czy ktoś mi zrobił, czy ja sobie zrobiłam, które nas ci coś śledzą z mojego Instagrama, na którego was serdecznie zapraszam, który się nazywa Game Sisters Forever. To jest mój, można powiedzieć, oficjalny Instagram, bo, bo kiedy miałam jeszcze Game Sisters, ale nie mam do niego dostępu, dlatego mam <laughs> nowe konto Game Sisters Forever, gdzie wrzucam zdjęcia. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno dobrze Wam podaję nazwę Instagrama mojego oraz na grupie Serduszka Rose również jakieś zdjęcia wstawiałam swoje i tak dalej. Nawet miały, chciałam robić, nad, były robione zdjęcia pod rozdawanie właśnie z autografami w ramach konkursu różnych, które organizowałam na tak jakby starym kanale Sisters Games. Więc tak, zaraz wam, tak, Games Sisters Forever się <laughs> nazywa. Powinno też tutaj gdzieś wam ta nazwa się wyświetlić, wam tutaj napiszę tą nazwę. No i do tego, dobra, mówiłam o tym stresie, mówiłam też, na pewno ktoś mówi, o co ci chodzi? Stres, słodycze. No to nie jest słodycze, skoro chcę schudnąć na tej zasadzie. No dobrze, zgodzę się e, z wami, żeby nie jeść. No ale takie pytanie z tyłu głowy. Hmm. To co mam robić, aby odreagować stres? Skoro już muzyka nie zawsze działa, yy, czytanie książki to również nie zawsze ma się ochotę, yy, granie w gry to tak niezbyt, bo można się uzależnić, yy, montowanie to po co montować, jak nie ma się weny, żeby jakiegoś, za przeproszeniem, gnota wam wstawić? Hmm. Co tu robić? Nigdzie nie będę, yy, nie wiem, yy, takie agresywne rzeczy typu, nie wiem, kopanie, nie wiem, w ścianę, rzucanie piłką, czy coś w tym stylu. Dobra, iść, wziąć piłkę od nogi i kopać do bramki. Dobra, to jest rozładunek yy, nerwów. Ale co zimą zrobić? Pobiegać nie można. No na spacer trochę <laughs> za zimno, tak? No to co? No to ja wpadłam na pomysł taki, że ja chodzę od dłuższego, niedługo będzie rok, jak chodzę na siłownię, yy, a dokładnie do klubu fitness. W skrócie czasami mówię klub po prostu, albo siłownię. No i ćwiczę. I tak sobie postanowiłam taką rzecz. A jeżeli, co by by, co by było, co by było, jeżeli um, bym to przełożyła na treningi. I uwierzcie mi, że przerzucenie stresu na trening to jest najlepsza rzecz, jaka może być, ponieważ macie takiego powera, <laughs> taką energię, że naprawdę Dobra, raz miałam <laughs> wpadkę na siłowni, gdzie po prostu nie mogłam się tak o pewnej sprawie myślałam, że nie mogłam się skupić dosłownie na treningu, co, co prawda prędkość bieżni miałam prawie cztery kilometry na godzinę, <laughs> że krótko mówiąc spadłam, prawie spadłam z bieżni, bo ja po prostu nie mogłam się skupić i po prostu nie, nie wiedziałam po prostu co, co, jak daleko jestem w tyle. I po prostu tak jakby przez to ym, spadłam. I takie miałam, o co chodzi, co jest. I później sobie odpuściłam trening na bieżni, poszłam na rower i chyba z dwadzieścia minut tylko, czy pół godziny na rowerze poćwiczyłam, pojechałam do domu, mówię, stwierdziłam, nie ma sensu trenować, skoro nie mogę się skupić, ale te wszystkie negatywne emocje przerzucam na trening i uwierzcie, jestem wtedy taka zadowolona po treningu, bo na przykład z pół godziny, godzinę lub dłużej trenuję i efekty są wtedy wiadomo jakie. Yy, można powiedzieć takie pozytywne, tak? Że lepiej yy, odbył trening, to jak lepiej się odbędzie trening, to yy, się uwalniają endorfiny i w ogóle też to wpływa na wygląd. Yy, Jeżeli chodzi o właśnie moje dalsze treningi i dalsze tak jakby odchudzanie, nie będę patrzeć na to, co się stało na zasadzie, będę rozpła- rozpłacać na zasadzie takiej, że a, skończyła się pewna relacja, to nie ma sensu się odchudzać. Mm, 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 mm. Nie. Dalej będę to robić, ym, by po prostu same sobie również udowodnić na zasadzie takiej, że ym, to, co słyszę, jestem wartościową i jeszcze bardziej się przekonam, nie to, że przekonam, ale będę lepiej się czuła sama ze sobą. I będę bardziej pewniejsza ym, siebie, no i może uda mi się wejść również w inną jakąś ym, relację. Okej, myślę, że Wam się spodoba ten odcinek. Tak, taka pogawędka trochę o, o tym, trochę mm, o innych sprawach.
<clears throat> Ale y, to też miało y, to, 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 co poruszyłam pewne tematy. Mam nadzieję, że nie, po, nie powtórzyłam y, tych tematów. Y, mam nadzieję, jeżeli <laughs> jak to powtórzę, to powiem samo, to przepraszam bardzo, ale chwilowo ktoś mnie zdekoncentrował dzwoniąc. Um, aha, wiem już, co miałam powiedzieć. Mam nadzieję, że nie, pow nie powtarzałam się na, w tym odcinku na zasadzie takiej, nie mówiłam tego samego w, w kropkę, kropkę, co mówiłam w poprzednim odcinku. Um, na zasadzie o pewności siebie w ogóle i um, takiemu, takiej jakby akceptacji siebie. Yy, mam taką nadzieję, że yy, i o tej zakończeniu relacji i tak dalej. Dlatego, dlaczego ja poruszyłam w tym vlogu? Żeby jak są jakieś dziewczyny, które też star- yy, mają problem, nie tylko dziewczyny i chłopacy również, yy, z wagą i że tak określę, druga osoba, to była ich tak jakby też motywacją, takim motorkiem, nie motorkiem, tylko silniczkiem do działania i powiedzmy ten silniczek się zepsuł i się rozpadł, to nie oznacza, że mamy przestać robić to, co robiliśmy. Po prostu normalnie żyć i robić to, co robiliśmy. Wiadomo, typu szkoła, poza treningiem. Będzie mega ciężko. Wiem, bo to drugi raz przerabiam, a w sumie trzeci raz przerabiam, ale zauważyłam właśnie, jak przerzucę negatywne emocje na trening, to po prostu jest super. Więc tak, <laughs> nie będę przedłużać yy, tej serii, nie serii, tylko <laughs> odcinka ósmego. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak macie jakiś pomysł, nie wiem, jaki temat byście chcieli, bym poruszyła malince lub yy, coś powiązanego z, tym, z tą serią vlogów Nowy Rok, Nowa Ja, to śmiało piszcie w komentarzach. A ja będę się z Wami żegnała. Do zobaczenia. Cześć!